Witam z tej strony deziomix kropka p l, a ze mną jest...
X-Men!
I...
Sebek piętnaście, kurwa, zginąłem P L!
Zginął, ciota!
<laughs> Brawo.
Zginął!
Tepnij mnie, ciot. Tepnij mnie, kurwa!
<laughs> Nagrywamy z serwera, y, jak się nazywał?
Teamcraft!
Tepnij mnie!
dwadzieścia cztery kropka p l. No i będziemy taką tutaj serię prowadzić. No i właśnie Sebastian zginął.
Dawaj moje hity, złodzieju! Zostaw je! Po co je bierzesz?
Nikt ich nie bierze.
<laughs> Brawo.
Koksa chcieliś tam mojego, przyznaj ta się.
Jaksy, koksa! Właśnie.
Koksa już mam w sobie. A, a. Mu żelazny kilo dawaj.
A nie mam.
A dobra, jest. Przepraszam cię, mamo.
Mamo.
Damian, no może opowiedz o tej serii.
E, no, no, będziemy tutaj nagrywać po prostu.
Aha.
No, serwer zapowiada się bardzo fajnie.
Postaramy się tak raz w tygodniu jakiś odcinek.
Nagrywamy z pasją, wczoraj nie, wcale nie dla kasy.
Ale skąd? No. My jesteśmy prawdziwymi mężczyznami żądnymi przygody Minecraftowej.
No oczywiście.
Mhm.
No, no to także zaczynamy. No to bardzo ciekawa czynność.
Jakim odstępem czasowym będziemy nagrywać? Co?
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 Czy ile minut?
Minut?
No.
Raz w tygodniu chyba moim zdaniem powinno być.
No i chyba jeśli filmik w YouTube tego nie wiesz.
To jest serwer z... Gramy akurat na serwerze Survival z gildiami.
O, oczywiście.
Właśnie będziemy tworzyć swoje gildie. Takie wojny gildii.
Kto znowu?
Kurwa.
No Jezu.
Diamond, Diamond, mój
Diament! No nie, dawaj, oddawaj.
Nie ma. Nie ma.
Oddawaj. Oddawaj.
Nie ma.
Oddawaj. Ja cię złapię.
Nie ma. Dobra, już, już, już.
Koksa! <laughs> Zjadł go!
<laughs> No nie, dobra, nie, dobra, nie, dobra, nie.
Wypierdalaj, nie chcę.
<laughs> Zjadł koksa.
No właśnie.
Zjadł koksa, no nie.
Nie, złote jabłko jadłem. Mam dwa jeszcze.
Daj ten diament.
Damian, to był koks?
Nie, złote jabłko. Mam jeszcze jedno.
No, no dawaj mu diament.
Czekaj.
Nie.
Sprawdzę coś wieczorek. To koks, to koks, jest.
To był koks! <laughs> Jezu.
Bałem się, kurwa! Wisisz mi koksa. Nie chcesz go, to nie.
Diament!
Nie chcę go, to nie. Kurwa, idioci, koksa zjadłem przez was.
No to mogłeś nie jeść koksa, mogłeś złote jabłko zjeść.
Mogło nie jeść.
Zabiłbyś mnie!
No to co, to twój problem.
Dobra. Ej, czekaj, odsuń się od tych diaksów, nie, nie niż ich.
No T N T.
I właśnie, no.
Odsuń się dalej.
To pierwszy, ten lepszy.
Bliżej strony.
Ma ktoś?
<laughs> O Jezu, Silverfish!
Ej! Ognik!
Ej!
O, się
<laughs> Ogniem!
Walko!
Ogniem do niego. No nie, no to...
Gin, suko! Odpaliłem się.
<laughs> Ja też.
Masz te, masz te diaksy? U, emerald.
E, mam zero niech. Mam złote jabłko.
Właśnie nie wiem, skąd one się, one się biorą.
Tu jest kobla. Kobla, stone'a.
Może.
A co potrzeba na gildię?
czterdzieści diaksów.
czterdzieści razy diaks, emeraldy, te sprawy. Taka sytuacja.
Mm.
Tylko bez T N T, tak?
Nie, no... Perły są potrzebne.
U, ale perły się dropią.
No.
Odpalajcie tutaj swoje jajeczka.
E, ja mam tylko konia, bo świnie
Czemu każdy...
Że tak się wyrażę.
wydałem.
A to ja też sobie postwarzam.
No jest przypadek.
Stworzyć później multikonto. Multikonto się postwarza.
Mogę tylko nie jajka.
Co?
Co ty zrobiłeś tutaj?
Nie niszcz ich. Niech one sobie tu żyją.
Serio?
Koteł!
Uuu!
Boże, coś ty zrobił?
Schowamy na... Damian?
Czekaj, da się na nie wejść?
Masz schowanego Skype'a?
Mhm.
Ty siedzę na koniu.
Tak.
Ty na koniu siedzę.
<coughs> Tyłem.
Ma ktoś siodło?
No.
No nie chcę się usiąść.
Da się na nim usiąść.
No nie mogę.
Kliknij na któregoś.
No nie mogę.
Ale dźwięki!
Może... Ja mam włączone na szczęście.
Ty pa, siedzę na nim. Uff, ja koniku!
Tyłem.
Uhu.
Old Spice.
Wiszta! Wiszta, tygrysie!
Jedziemy!
Ej, puść mnie, puść mnie!
I jak na nim siadłeś?
No normalnie klikam prawym.
Może, może muszę mieć pustą rękę.
Ty na kurę usiadłem!
Musi mieć łapę, musi mieć łapę w łapie.
A nie! Nie! Serduszko.
<laughs> Dwa serca.
Zjem sobie jabłko złote, bo zaraz umrę.
Czekaj. Czekaj. O.
O, od razu lepiej.
Odsuń się, tygrysie. Daj mi na siebie wejść. Na ciebie, ty, ty dajesz mi się wejść.
Ale w złotym jabłku jest słaba regeneracja życia.
Ty na... Nie, ty nie dasz mi wejść. Ty na kota wejdę, ty na kota wejdę normalnie.
Mm, to się jakoś nazywa.
Kota wejdziesz. On cię zerwie prędzej.
Wejdę, wejdę na kota. Gin tu kot! Nie chciałeś... Ale gwizdzi. Kurwa.
Wieczorek, czemu ty bijesz konie?
Muszę zjeść więcej złotych jabłek.
Ech, bo mogę, Adrian.
Ej, nie mogę się złote jabłko zrobić. <coughs> Bardzo ciekawe zajęcie, no. Nie powiem.
Hehe.
Co tam robisz?
O Jezu, lawa. O Jezu, ja więcej lawy.
Chcę je, chcę je poczuć.
Jeszcze więcej!
Nie ma wody. Zginiesz, mówię ci.
Nie zginie, przeżyję.
<laughs> Wyciągnął sobie.
Uuu. To sobie wezmę. Sobie wezmę. Trzcina niech tam będzie.
Ej, krówka się pali!
Krowę podpaliłeś, Jan.
Nie! Nie!
Konia z palmy.
Czekaj. Co ty robisz? Kurwa nie!
Nie, nie, dobra, dobra, sojusz, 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 sojusz. <laughs> To jeszcze masz koksa. Cztery resist.
Pokaż.
No, on ma wykoksa.
Pokaż.
No ale to ci bąbelki.
Złote jabłko, baranie.
No, to może.
Sprawdzimy, czy to koks.
Ja mam...
Zosia, wejdź w lawę, nie spalisz się.
Ja nie mam koksa.
No to wejdź w lawę, zobaczymy, czy to koks. Dawaj, rzucimy się w lawę.
No ale ja nie mam koksa. No dobra, no zobacz. O.
Uuu, hełmi.
Hełm ci padł. Niezniszczalność dziesięć.
Słabe są, czekaj. Właź tam, właź tam, kucyk.
To woda jest w końcu. O Jezu.
Kucyk, właź tam.
<coughs>
Jak morderca.
Kucyk, teraz ty. Krowa, teraz ty.
No Sebastian, ty jest zwierzęta krzywdzi.
Ej, widzisz, że straciliśmy jajka krów?
Zrobi się multikonto. Tak, można robić multikonto na tym serwerze.
Serio?
Tak? To jest...
Tak, czyta czytałem regulamin.
Enchant mi wydropnął.
Pokaż.
Ty czytałeś regulamin? Na serio?
Chcę być, ko chcę być koksem, nie? O, o lol.
Zobacz.
Dawaj mi go.
E, o, palę się!
Nie!
Nie!
Jedno serce!
Pół serduszka!
Odpaliłem kurcza.
Pół serduszka!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Oddychaj.
I tak przypadkiem lewy przycisk, nie? I takie... Walę konia!
Ale nie na wizji wieczorek, proszę nie na wizji.
Walę krowę, co ty na to?
<laughs> A to jest ludzka rzecz. No dobra, nie.
Kto nie walił konia w swoim życiu?
E, ty.
Mam ci wysłać ten...
Ej, lol, ocelot!
Yy, to zdję... Pokaż.
Skąd tu się ocelot wziął?
No bo zrobiłem go tu.
<laughs> Zrobiłeś.
Zrobiłeś go.
No co?
Z krową?
Mam te dary, ma się te dary od Boga.
Z krową?
Nie. Mamo, nie podskakuj. Ej, Damian, stój na chwilę, coś ci pokażę. Znaczy X-Men, stój na chwilę.
No.
Odwróć się na chwilę. <laughs>
Ej!
Ty, tygrysie!
Ja cię biję z łapki!
A, no.
<laughs>
Ej, tak wpada ktoś.
I tak przypadkowo go walnęliśmy dwa razy z miecza i takie... Nie.
Kilof mi się skończył.
Puść jeszcze raz dźwięk zapalniczki.
Patrz!
Hej, przez, przeskoczę.
Damianowi jak zdrowia.
Ej, jeszcze raz użyj kilka razy zapalniczki. To ma podejrzany dźwięk.
M C Mawe jest dostępny! M C Mawe to największa ciota na serwerze Craft Best. O, jak przeskoczyłeś.
No kto kurczaka spalił?
Ten sam, który je stworzył.
No nie pal! Tiaraczu jeden.
No co ty zrobił?
O! Hej, mini pakulok, nie?
<laughs>
Przeszłeś po ogniu i się nie spaliłeś.
Magia.
No wie...
Do wody, do wody!
Wieczorek, bo ja mam, bo ja mam lawę.
O, pali się, pali się ktoś, pali się ktoś. O, nie pali się.
Nikt się nie pali. Nie! Nie! Nie!
<laughs>
Nie, nie żyjesz.
Nie, nie, no, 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 sojusz, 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 sojusz.
Fuck, postawiłem.
Sojusz, nie, nie, nie bij, nie bij, nie bij, proszę, nie bij, nie.
Jaka ciota! Jaka ciota!
Odejdź.
Jaki?
Ale fart, Janczak.
Jaki fat! On musiał mieć wodę po prostu w łapce od razu.
Przezorny zawsze ubezpieczony. Ja będę w wodzie stał. Gin, ty cioto!
<laughs> O Jezu.
I to jest filmik.
No. Jenek, będziemy mieli chociaż dziesięć lajków, będzie...
Nie, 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 odejdź. No nie, no Trynkiewicz mnie goni. <laughs> Prawie sam się podpalił.
Nie.
<laughs> Pięknie.
Odsuń się, chuju!
<laughs> Spal się, spal się. Dawaj, bijemy go.
Ej, kurwa. <laughs>
Dziękuję, nie gram.
A to idę kopać. Tu, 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 krówka jaka piękna.
Eee, programy, panel sterowania, panel sterowania, programy, odinstaluj programy,
Serio? Serio? <coughs>
Minecraft.
Po wieczór.
zainstalowano, Keynet, Keynet, Keynet.
Lokowanie produktu.
Lokowanie produktu będzie.
No to w tym filmie zawieram lokowanie produktu.
Eee.
My zaraz będziemy kończyć. Trochę już długo ten filmik trwa.
No.
Więc w następnym odcinku
Jest...
No Kiro.
prawdopodobnie już będziemy mieli itemy na gildię. Albo tak w połowie.
No.
O, jest Minecraft.
Dobra, no to...
Odinstaluj. Dziękuję.
No to właśnie Sebastian się focha. No to będzie trwało dzień. Jutro będziecie znowu grać.
Nie.
No, no to ja się żegnam. Do widzenia Państwu. Adrian, żegnasz się.
Idziesz grać w Lola.
Adrian, żegnasz się.
Dzień dobry, do, do widzenia. Do widzenia.
Sebastian.
Spierdalaj, kasuki.
O, no to dziękujemy za uwagę.